Zdrowe niejedzenie to jest zdrowe niejedzenie szesnaście na osiem, czyli
Czyni cuda, można pięknie żyć, może się udać.
może się udać. Tak było, czyli tak po prostu okienko żywieniowe. Okienko, takie zwykłe okienko, które można otworzyć. Otwarcie okienka to jest zaczęcie jedzenia w ciągu ośmiu godzin.
No i dowiecie się, jak praktycznie to okienko otwierać. To jest ważne narzędzie w metodzie odchudzania braci Rodzeń. A na końcu, na końcu bardzo ważna praktyczna wskazówka.
Bo powiemy Wam, co robić praktycznie, praktycznie w momencie, kiedy wdrażacie zdrowe niejedzenie, czyli jesteście w okienku żywieniowym, ale macie strasznego głoda, nie możecie doczekać do końca tego niejedzenia. Praktyczne wskazówki na samym końcu tego filmu.
No i można by jeszcze śpiewać dalej. Można pięknie żyć, może się udać. szesnaście na osiem.
Nie od święta? Codziennie.
Codziennie znikają choroby, kiedy tniemy węgle.
Kiedy tniemy węgle.
I rzeczywiście od tego zaczynała się nasza przygoda, od tego zaczynała się przygoda wasza z nami. Zdrowe niejedzenie szesnaście na osiem.
Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy i nie wiesz, od czego zacząć, to specjalnie dla Ciebie napisaliśmy książkę Metoda odchudzania braci Rodzeń.
Znajdziesz w niej wszystkie informacje niezbędne do tego, aby odzyskać zdrowie metaboliczne i zdrowo schudnąć.
Aby ją kupić, rozwiń opis tego filmu i kliknij w link.
A jeżeli jesteś z nami od dłuższego czasu i podoba się Tobie to, co robimy jako znani youtuberzy,
Znani youtuberzy, to ta książka na pewno się Tobie spodoba.
kupując ją wspierasz naszą niezależną działalność edukacyjną, za co bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Można pięknie żyć.
Można pięknie żyć. I czy zastanawialiście się, dlaczego to narzędzie działa tak doskonale, jeżeli chodzi o wycofywanie chorób metabolicznych, chudnięcie i odmładzanie, można śmiało powiedzieć.
To jest logika. Oczywiście, że odmładzanie. Wystarczy spojrzeć na nasze zdjęcia sprzed czterech lat i wiadomo, o co chodzi.
Boję się.
I e, słuchajcie, to jest jeden z elementów zdrowego metody odchudzania braci Rodzeń. I generalnie chodzi o to, że zaczynamy w końcu odżywiać się fiz-, filo-, nie filozoficznie, tylko fizjologicznie, czyli, czyli w, ta, w taki sposób, do jakiego zostaliśmy stworzeni.
Nie filozofuj.
Czyli w skrócie, nie zostaliśmy stworzeni do ciągłego jedzenia, nie zostaliśmy stworzeni, nie potrafimy jeść co dwie trzy godziny, nie tak jest skonstruowany świat, nie na to jest przystosowany ludzki organizm. Ludzki organizm jest przystosowany do okresów jedzenia, niejedzenia, postów krótszych, dłuższych, przede wszystkim naturalnego jedzenia, a nie to, tego, który wyjeżdża z fabryk.
Rzeczywiście nie zostaliśmy przystosowani, ale zostaliśmy wkręceni w częste jedzenie, zostaliśmy wkręceni w jedzenie węglowodanów ponad siłę i ponad możliwości regeneracyjne Organizmu, a efektem tego wkręcenia, no zobaczcie, obejrzyjcie się dookoła, zobaczcie na statystyki. Statystyki są takie, że już praktycznie większość z nas jest chora metabolicznie, a za kilka, kilkanaście lat będziemy wszyscy chorzy metabolicznie, jeżeli nie ockniemy się z tego Matrixa, Matrixu, nie wyjdziemy z niego i nie zaczniemy stosować stylu niskowęglowodanowego i chociażby tego cudownego narzędzia, jakim jest zdrowe niejedzenie szesnaście na osiem.
Napiszcie w komentarzu, czy znacie to narzędzie, czy wyszliście z Matrixa, czy dopiero właśnie się orientujecie, że w nim głęboko jesteście. Zobaczcie, posiłkuję się książką Metoda odchudzania Braci Rodzeń i w definicji zdrowe niejedzenie szesnaście na osiem jest tak. Doba ma dwadzieścia cztery godziny. Podzielcie ją na osiem godzin, w trakcie których jecie i pozostałe szesnaście godzin, kiedy pościcie. To właśnie szesnaście godzin niejedzenia, zdrowego niejedzenia. Tych osiem godzin nazywamy właśnie okienkiem żywieniowym. Wówczas, kiedy jecie posiłki, to właśnie wy decydujecie oraz dosto- kiedy jecie posiłki, wy dostosowujecie oraz dostosowujecie sobie okienko żywieniowe do życia, pracy, obowiązków, jakie macie. W praktyce najczęściej to wygląda tak, że po prostu pomijacie śniadanie, a pierwszy posiłek jecie na przykład o jedenastej i ta właśnie godzina rozpoczyna ośmiogodzinne okienko żywieniowe.
Kto nadal uważa, że śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dnia? Przyznawajcie się, napiszcie w komentarzu, będziemy mogli wasz komentarz przeczytać, wy-, wytropić was, wyśledzić i wyprać wam mózg yy, yy, i zmienicie wtedy zdanie, będziecie mówić, że to jest najmniej potrzebny posiłek dnia.
Jest oczywiście grupa osób, które jedzą dalej śniadania, ciągle w metodzie odchudzania Braci Rodzeń i to też jest okej. Po prostu śniadanie nie może być obowiązkiem, to musi być wybór, wolny wybór.
Zresztą zacznijcie nazywać śniadanie, obiad, kolację posiłkami. Posiłek numer jeden, posiłek numer dwa i tu prawdopodobnie kończycie już jedzenie i ewentualnie maksymalnie posiłek numer trzy. Ważne, żeby te posiłki zmieściły się w tym ośmiogodzinnym okienku żywieniowym.
No to zobaczcie, działa to w ten sposób. Kiedy jemy, dostarczamy organizmowi więcej energii niż potrzebujemy i nie możemy natychmiast jej zużyć. W związku z tym część tej energii musi być przechowywana na tak zwane gorsze czasy. Insulina tutaj jest kluczowym hormonem zaangażowanym w magazynowanie energii z żywności. To insulina otwiera magazyn energii i wpuszcza do niego glukozę. Nie wypuści jej z tego magazynu, dopóki jej poziom nie spadnie. Czyli zobaczcie, ośmiogodzinne okienko jedzeniowe, insulina jest wysoko, bo jemy, no to nie ma szans, żebyśmy schudli.
I teraz wyobraź sobie Twoją tkankę tłuszczową jako magazyn, a kluczem do tego magazynu jest insulina, a właściwie takim kodem, automatycznym zamkiem. Jeżeli insuliny jest dużo, ona zamyka automatyczny zamek w tkance tłuszczowej. Jeżeli insulina opada, automatycznie zamek otwiera się i wtedy tkanka tłuszczowa, którą dźwigasz, otwiera się ten magazyn i ona zostaje spalona, w wyniku czego tworzą się ketony. No proste, słuchajcie.
I proste. No to dlatego trzy proste punkty w książce Metoda odchudzania Braci Rodzeń w związku z tym.
Numer jeden. Jedzenie pokarmu. Kiedy jemy, poziom insuliny wzrasta, pomagając przechowywać nadmiar energii na dwa, na dwa sposoby.
Ty jesz.
Dwójka. Wzrost insuliny. Węglowodany rozpadają się na poszczególne cząsteczki glukoza, najczęściej, które mogą być połączone w długie łańcuchy w postaci glikogenu, który jest następnie przechowywany w wątrobie lub w mięśniach. Czyli to jest ten zapas taki szybko i łatwo dostępny. No i numer trzy. Magazynowanie cukru, produkcja tłuszczu. Magazyny te mają ograniczoną pojemność, czyli mięśnie i wątroba, i nie mogą w nieskończoność magazynować glikogenu, zatem po osiągnięciu te, tego wysokiego poziomu wątroba zaczyna przekształcać nadmiar glukozy w tłuszcz.
I zobaczcie, to nie tłuszcz zjadany przekształca się w tłuszcz, znaczy je, jest taki mechanizm, ale mówimy o tym, co jest najczęstszą przyczyną. Węglowodany i cukier spożywany w wyniku przepełnienia magazynu, czyli wątroby, zaczyna przemieniać się w skomplikowanym procesie w tłuszcz, który zapełnia wasze magazyny blokowane przez insulinę. No teraz to chyba rozumiecie, nie?
No to myślę, że tak.
Nie?
I teraz, no zobaczcie, to jest to okienko żywieniowe. No to zobaczmy w takim razie, co się dzieje, kiedy włączamy zdrowe niejedzenie, czyli to szesnaście godzin niejedzenia. No to jest tak. E, poziom insuliny spada, sygnalizując organizmowi, aby rozpoczął spalanie zmagazynowanej energii, właśnie tej z wątroby, z mięśni i z tkanki tłuszczowej. Pierwszy magazyn, który się opróżni, to wątroba. Na dostarczenie, nie, nie dostarczacie nadmiaru energii z jedzenia, stężenie glukozy we krwi spada, więc organizm musi wycisnąć tą glukozę z tego magazynu. No po to ona tam jest. Numer dwa, spadek insuliny. I teraz ten magazyn, czyli wątroby, starczy na około dwadzieścia cztery do trzydziestu sześciu godzin. Po tym czasie wasz organizm będzie przede wszystkim spalał tłuszcz, aby pozyskać energię.
Mhm.
Fizjologia, jeżeli damy szansę organizmowi, żeby przypomniał sobie te fizjologiczne działania.
Magia, człowieku. Nagle coś, co było naturalne dwadzieścia trzydzieści lat temu, dzisiaj jak usłyszysz, ale jak to? Bez śniadania? Jak to? Tylko osiem godzin w ciągu dnia jeść? No tak to, bo przyzwyczaili cię i wkręcili ci w twój mózg, że trzeba jeść od otwarcia oczu do zamknięcia oczu. I tak zrobili z nas społeczeństwo chore, otyłe, na tabletkach, a będzie tylko gorzej, jeżeli się nie obudzimy.
No i z, punkt trzeci tego zdrowego niejedzenia, spalanie zmagazynowanego e, cukru i tłuszczu. Kluczowe jest tutaj uświadomienie sobie pewnych faktów. No właśnie, że zostaliśmy wkręceni w jedzenie i ciągłe przekąski, które są z nami od rana do wieczora. Kiedy, kiedy zdarza się nam w dzisiejszym pędzie zapomnieć czasami zjeść śniadanie, mamy wręcz wrażenie, że złe rzeczy dzieją się w naszym organizmie i że szkodzimy sobie. Pora wydostać się z pułapki i oderwać się od jedzenia, przestawić swoje myślenie na prawidłowe tory, omijając śniadanie. Dzięki temu będziecie zdrowsi.
Pora też walnąć w kciuka, tego kciuka przed waszymi oczyma lub oczami.
Oczami.
Wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a podeślą ten film i inne filmy dalej.
Tak jak obiecaliśmy, tak na końcu macie praktyczną wskazówkę z naszych gabinetów i naszego życia.
Bardzo często, stosunkowo często zdarza się tak, że wchodzicie, zaczynacie zdrowe niejedzenie i ciężko Wam dotrzymać te szesnaście godzin do posiłku bez potężnego uczucia głodu. Niektórzy mają nudności, niektórzy mają jakieś osłabienia, bóle głowy.
Tak. To jest, przepraszam, że ci przerwę, to jest, to jest zresztą główny strach przed podjęciem i rozpoczęciem tego stylu życia.
Mhm.
Boicie się, że będziecie cały czas chodzić głodni, ale jeżeli zorientujecie się, że to nie jest prawda, że to hormony, które macie rozregulowane częstymi posiłkami, każą tobie co chwilę jeść, a jeżeli obniżycie ilość, znaczy te, to okienko wprowadzicie, to przestaniecie naturalnie czuć rano głód. Ale jeżeli tak się zdarzy na początku, to wtedy kilka wskazówek.
To najważniejszą wskazówką tutaj jest nasza rola takiego kontrolera czasu i mówienia spokojnie, gdzie pędzicie, to nie jest wyścig, to nie jest żaden challenge, tutaj potrzeba czasu, żeby Twoja wątroba, chociażby w tym procesie, o którym mówiliśmy, uwalniania glukozy z glikogenu wątrobowego, żeby ona się przystosowała do nowej sytuacji.
Mhm.
Zwykle to zajmuje cztery tygodnie. Zobacz, cztery tygodnie czasu, spokój.
Tak. Mi pomogło wiedza i świadomość, że uczucie głodu, wstajesz rano i już rozpoczęłaś zdrowe niejedzenie szesnaście na osiem, wstajesz rano, czujesz głód. Dobra, pomyśl sobie tak, głód to nie jest uczucie, które cały czas wzrasta, tylko ono zachowuje się jak sinusoida. Czyli tak, jesteś głodna, jesteś głodny, idź napij się dwóch szklanek wody i poczekaj, aż hormony zrobią swoje. Uczucie głodu zdecydowanie się zmniejszy i przestaniesz czuć dyskomfort. Pamiętaj o tym, czując głód rano.
Faktycznie napiszcie w komentarzu, czy woda Wam pomaga, bo tu jest, to jest bardzo ważny aspekt, nawodnienie. Wiele osób wchodzi w, oczywiście z pełną determinacją i z takim, można powiedzieć nawet ekscytacją w tą metodę i z tego wszystkiego zapomina o tym, że głównym problemem w ich życiu i zdrowiu było to, że nie nawadniali się regularnie i nie nawadniacie się dalej do tej pory. To spowoduje, że będą Was boleć głowy, będziecie zmęczeni, będziecie właśnie odwodnieni i to spowoduje, że Wasz organizm będzie ciągle wysyłał sygnały głodu, który tak naprawdę będzie znaczył daj mi się napić wody.
A życie bez ciągłego uczucia głodu to może, to piękne życie, no bo przecież można pięknie żyć, słuchajcie.
Można pięknie żyć. Słuchajcie, dalej. Jeżeli się zdarza, że nie możecie dotrzymać tych szesnastu godzin, to prawdopodobnie brakuje Wam magnezu, albo potasu, albo witaminy D, albo tych wszystkich rzeczy naraz. Sprawdźcie, jeżeli jeszcze się nie przygotowywaliście do tej metody, jeżeli nie robiliście badań, zbadajcie, uzupełniajcie zgodnie z rekomendowanym schematem w naszej książce.
I na końcu nie uciekniemy od prawdy, która polega na tym, że jeżeli wiedziecie zestresowane życie, jeżeli jesteście w pracy, której nienawidzicie, jeżeli dookoła was są osoby toksyczne, które was ciągną na dół, stresują, nie rozumieją, nie chcą was e, słyszeć, no to będziecie cały czas głodni, bo tak jesteśmy skonstruowani i wtedy zamiast wchodzić w coraz to większe posty czy okienka żywieniowe, zajmijcie się najpierw walką i wyeliminowaniem stresu ze swojego życia.
I oczywiście pamię- pamiętaj, zmiana stylu życia to nie challenge dziewięćdziesięciodniowy, zmiana stylu życia to coś, co będzie usłane błędami, porażkami, wyciąganiem wniosków, wniosków z tych porażek i będzie to trwało prawdopodobnie całe Twoje życie.
Trzymamy kciuki, wszystko jest po coś, dacie radę.